Battle Realms. Gra jest może stara, bo aż z dwa tysiące pierwszego roku, ale posiada w sobie taką coś jak podróż Kenjiego, czyli kampanię, potyczkę, czyli walkę z komputerem i samouczek, no, którego nie będę przechodził, więc wszystko wytłumaczę co i jak w grze. Dobra, posiada też tryb wieloosobowy, który mi nie chodzi, ponieważ do tego celu jest potrzebna wersja jeden kropka pięćdziesiąt, która ma angielskie napisy. No, chciałem, wolałem załatwić sobie polską wersję, żeby większa część zrozumiała wszystko. No dobra, no to nie będę się dalej tłumaczył, lecimy podróż Kenjiego.
I am Kenji of the Serpent Clan, and my ancestor broke the world. The Horde was destroying everything in its path, so he gathered the clan and fled south, saving what little he could. He didn't know that the Horde would be only the first of many enemies to plague the Serpent Clan. He couldn't know that without the orb's power to guide them, his descendants would be weak and wicked. Did he ever truly have a choice?
Run! Shinja's men are coming!
You're no villager. Kill your share of peasants and I'll find you a place in Shinja's band. Yeah!
Nie zdecydowałem jeszcze, co powinienem zrobić po powrocie, a już sytuacja wymusiła na mnie podjęcie decyzji o dalszym postępowaniu. Czy powinienem chronić przed bandytami potrzebujących chłopów, czy też pomóc bandytom utrzymać chłopów w ryzach. Cokolwiek wybiorę, będzie miało to wpływ na moją przyszłość.
Left-click me to select me. After I am selected, right-click on the ground and I will move. Alternatively, right-click on an enemy and I will attack. Left-click something else if you want to deselect me.
Dobra, teraz weźmiemy szybki dialog, co jak posługiwać się mechaniką gry. Dobra, jest, są dwie możliwości. Albo zabić bandytów i stworzyć tym samym nowy klan, klan Smoka, ewentualnie zabić wszystkich chłopów i dołączyć do klanu Węża. Lecz ja chcę być dobrym bohaterem i wybiję tych ludzi, no, bandytów.
Face your master!
Die! Blood and honor! Charge! Forward!
To początek czegoś nowego, czegoś dobrego. Postąpiłem wbrew przekazywanym mi naukom i zaatakowałem bandytów, żeby ochronić chłopów. Coś tym zapoczątkowałem i muszę skończyć to zadanie. Mam zabić atakujących bandytów i ochronić wioskę, nie tracąc przy tym życia. Mamy tutaj uderzenie krytyczne. Jest to moc, która zabiera nam niebieski pasek, czyli naszą wytrzymałość. Również możemy ją stracić przy bieganiu i używaniu właśnie tej mocy.
Face your master!
No dobra, no giń, bandyto.
Kenji, we thought you were dead.
It's been a long time, Otomo.
I've waited seven years to serve you, Lord Oja.
Don't call me that.
Murderer!
He saved our lives.
He killed his own father! Look, it's Kenji!
He doesn't speak for the village. The Serpent's son will take tea in my house.
The bandits work for Shinja?
He rules the provinces to the north, and would rule this one too if he could. He seeks to rebuild the clan, but his methods are questionable.
Shinja served my father loyally for years.
He's tasted power and won't give it up easily. But Shinja only rules because no one else will stand against the other clans. Wolf and Lotus are tearing what's left of your father's empire apart.
I'm going to need Shinja.
Then you'll have to beat him. Shinja rules two provinces from an old serpent fort here, while his hired archers haunt the eastern road, stealing what little remains. Break Shinja's forces, and he'll lose his will to fight. We have no soldiers, but the villagers stand ready to serve. What shall we do?
Okej, no to mamy tu mapkę. Ta mapka będzie towarzyszyła nam przez całą grę. No dobra, możemy zrobić tak. Zdejmij sobie pomoc, yy, pomoc atakujących stopy tego. Ewentualnie uwolnij prowincję od... No to ja wolę z-, zrobić sobie szacunek u tego Shinji.
This province is already claimed. Go before I kill you!
Otomo miał rację, Shinja zamierza podjąć walkę, jeśli zniszczy jego stop i stanę z nim twarzą w twarz, powinien posłuchać głosu rozsądku. Jestem w końcu dziedzictwem Imperium Węża. Mój nowy klan potrzebuje przywódcy i z-, zostałby całkiem rozbity, gdybym zginął. No dobra, mamy tutaj Otomo, Kenjiego i chłopa. To na początku musimy zbudować chatę chłopa. Są tutaj dwa ru-, dwa główne surowce, ryż i woda. Dzięki niemu możemy budować budynki, no i szkolić naszą armię. No ale niestety, no, na razie mamy tylko i dwa budynki, czyli chatę chłopa i dojo. No tutaj resztę odblokujemy, grając dalszą kampanię. Dobra, możemy już budować nasze dojo. Możemy też tymi budynkami sobie obracać, jak już zauważyliście.
Going.
Możemy też po-, powiedzieć, że na przykład danemu obiektowi, gdzie ma na przykład n-, nowy nasz członek klanu iść. Na przykład, okej, ty idź do wody.
Right. Yes, sir. I follow the dragon.
Okej, no i szkolimy naszego pierwszego, naszą pierwszą jednostkę, która jest włócznik. Jest ona do-, dosyć słaba, no i nie dziwmy się, jakby na przykład chłop miał tak żółte, tak pół życia, a znowu nasz włócznik cały, no i mógłby go zabić. A nawet na odwrót. No i to jest nasz cały włócznik.
On the way. On it. Done.
Z własnego doświadczenia wiem, że
Yes.
jak i stąd, dlatego wezmę sobie Otomo, postawię tutaj, a Shinja tu.
As you will.
Aha, no i umiejętność Otomo. Wojenny okrzyk to jest i... Dobra, ty idź tutaj.
I'm off.
Wiem, że na początku emocje są jak na grzybobraniu, no ale takie są początki tej gry.
We are out of water!
No już masz tą wodę, nie drzyj się. Że nie brakuje wody.
We are out of water!
Dobra, jak ci tak cały czas brakuje tej wody, no to ty, no zanieś ten worek z ryżem i idź po wodę.
Yes. All right.
Biegnij teraz.
Yes. All right.
Kazałem mi teraz biegnąć, żeby było to szybciej, nie, żeby nie wiem, nie szli przez pół dnia. Niestety to będzie mnie kosztowało kosztem tego niebieskiego paska tutaj, o tu, który jest wytrzymałość, którą już tłumaczyłem. Dobra, możemy,
As you command.
możemy spróbować.
Moving.
Dobra, w razie czego zapiszę sobie stan gry. Tak, tamte inne zapisy też były takie, no, z potyczek. Okej, no i idziemy.
I move.
Przeciwnika można szukać albo gdzie jest ryż i woda, czyli tutaj, ewentualnie tutaj. No tutaj też, no ale nie ma wody. No co tu, kogo tu mamy? Chłopa, zabić go.
For the clan! Face your master!
Dobra, zniszczcie ten budynek.
On it. For victory!
Fuck, straciłem jednostkę. Dobra, ty biegasz? To biegnij, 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 biegnij.
I'm off.
Żeby właśnie łucznik nie trafił mnie.
Done. On the way. On it. I'm off. Done. I'm off. On it.
Kurde, już drugi. Fuck.
Fuck. Szybko.
Over there.
O fuck. A, to z dupie zaatakowali naszą bazę. Nie. Dobra, no to ja wczy-, wczytam tą grę, no i mamy zaraz się widzimy. Wiemy, że za, za niedługo będą atakowali nas z tej strony.
I'm off.
Właśnie z-, zepsułem to atakując ich tutaj, właśnie nie poczekając na ich atak i jeszcze zaatakując tych drugich.
I move.
Dobra, już widziałem, że gdzieś tutaj jesteście. O. Dobra, leci fireball. Tak będę teraz szpanował z tą super umiejętnością Kenjiego.
Done.
Uciekaj, uciekaj.
As you command.
Dobra.
Uh-huh.
Jak widzicie, jeżeli spadnie do czerwonego paska, nasz żołnierz jakby utyka.
On the way.
Znaczy, to się regeneruje, ale nie regeneruje się to tak do stu procent, tylko tak, nie wiem, około siedemdziesięciu pięciu procent naszego życia, jak tutaj.
As you command.
A jednak trzeba mieć lepszą, uzbierać lepszą armię. Dobra, to tak. Okej, idźcie tu.
Agreed.
Dobra, ty utykający zostań tu.
On the way.
A właśnie, dostaliśmy teraz punkt Yang. Z tego możemy potem, pouzbierając sobie da-, daną liczbę, właśnie tutaj, serce smoka, czyli włócznik ma większą, więcej zdrowia i tutaj siła smoka, włócznik dokonuje większych zniszczeń. No to ja bym wolał, okej, to, to wezmę sobie serce smoka.
On it.
Tak, to serce smoka zajmuje tyle samo, co wygenerowanie nowej jednostki.
On my way.
Okej, jeszcze tylko jeszcze ten się tutaj nam łucznik zrobi. I polecam mieć Kenjiego z tyłu, no bo jako główny bohater nie może on zginąć, no bo wtedy misja od nowa.
Yes.
Co nie jest, nie, na przykład jak już jesteśmy gdzieś dalej. Okej, możemy powoli, jak tutaj widzieliśmy, iść.
Yes.
Okej, no i zniszczcie go.
For the clan!
Szybko, szybko, bierz to. Okej, czyli ty. Na kogo teraz? Niego.
I'm on. As you command.
Uciekaj, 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 biegaj, biegaj, biegaj. Lepiej biegaj, żeby właśnie ten nasz łucznik potem nie trafił.
Done. I'm off.
Który to teraz?
Done. Yes.
Biegnij, biegnij. Fuck, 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 fuck.
Done.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Yes. I'm off.
Kurde, chyba zginie. No, zginął, kurde. Nie udało mi się. Który teraz? To nie ten. To nie ten. I ty.
Done. Yes.
Uciekaj, biegaj, biegaj, biegaj.
I'm off. As you command.
I wtedy jak biegamy, to łucznik może nas trafić zbytnio.
Yes. As you command. Yes.
On ma mały problem.
Done. On the way.
Kurde, no.
Done.
Fuck, zniszczcie tą głupią wieżę. Nie chcę go stracić. Kurde, no już drugi. O kurwa, to Nie, nie, nie.
As
Ty masz przeżyć.
course.
Yes.
Okej, już mamy drugi ten. Bić się z nimi.
Face your master! For the clan! Charge!
Kurde, ponieśliśmy wielkie straty.
For the clan!
Trochę lipa. O ty! Dobra, stój sobie.
Over there. Face your master!
Biegaj go szybko, szybko, szybko.
Uh.
Dobra, nie skędził się nim.
Forward!
Dobra. Kurwa, znowu atakują nas tu.
Done.
Weź go.
Crush them! Fight!
Fajnie ci ten budynek. A, tu kolejna chata chłopa, fajnie. Powinniśmy dać radę zniszczyć ich, tą pie- pierwszą bazę.
For the dragon!
Dobra, szybko, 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 szybko.
Kurde, Kenji już ma połowę życia, no to nie jest zbyt dobra wiadomość dla mnie. Okej, mam już te trzy punkty yang. Ach, udało mi się wejść. Dobra, co tu tak stoicie?
For victory!
Pomóżcie im, będzie szybciej i może pewnie milej. To teraz sobie zrobię siłę smoka.
Crush them!
Dobra, to sobie postój. Odwal się od Kenjiego.
For the clan! Blood and honor!
Dobra, zniszczcie ten budynek.
Uh-huh.
Kenji, poczekaj, regeneruj sobie życie. Cudem, żeśmy... Zrobiłem to, żeby nasz Kenji nie, nie umarł.
Charge! Yes.
Jeszcze nam bazę nie zniszczyli. No to, to miałem wielkie szczęście, miałem więcej szczęścia niż rozumu. Dobra, niech sobie chwilę odpoczną. Zaraz idziemy dalej. Niszczyć.
On the way.
Znaczy, wskrzeszać nasz klan. Nowy.
Uh-huh. Face your master!
Kurde, zostawcie moją bazę, chamy. Co stoicie, atakujcie ich.
On my way. I'm off.
For honor!
Trzeba zostawić tutaj dwóch ziomeczków, żeby pilnowało.
Done.
Okej, a reszta idziemy tutaj.
Agreed.
Nie wiem, może tu?
Uh-huh.
Dobra. Tu.
Yes.
Nie wiadomo, co nas może spotkać po drodze.
As you command. Yes. On it.
Dlaczego tak zrobiłem? No żeby Kenji był, jak wiadomo, z tyłu, nie z przodu. Nie dostał tak aż dużej fali pocisków, od łuków i cięć. Dobra, może trochę szybciej.
Agreed. I move.
Nikogo tu nie ma?
Agreed.
No dobra, to się jeszcze się sprawdzi.
Over there.
Ewentualnie tutaj, co powinienem zrobić to na początku, ale jestem leniwy.
Agreed.
Chcę chwilę poczekać, żeby się właśnie ten, nasza wytrzymałość Kenjiego, żeby mógł używać tego krytycznego uderzenia, dlatego to się tutaj zatrzymałem w tej jakby szczelinie czy czym co to jest.
Ah.
Dobra, powoli podchodzimy.
Ah.
Co tu mamy? O, jest chłop!
Forward!
Okej, atakować.
Face your master!
Tak jak mówiłem, będą gdzieś w pobliżu ryżu i... No, tu ze studnie wybudowali, dlatego. Mm, Nie no, fajnie się ukrył.
For the clan!
Byście zniszczyli chatę chłopa, to by wam przynajmniej się nowi żołnierze nie regenerowali. Taka rada na przyszłość, chłopaki.
Chodźcie pomóc, tam będziecie stali.
For victory! For honor!
For the clan!
My family.
Dobra, mamy na jedno krytyczne uderzenie.
Agreed.
Idziemy patrzeć dalej, czy gdzieś tutaj nie ma wokoło ryżu.
Hmm.
Nikogo tu nie ma.
Over there.
Jest, stop.
Blood and honor!
Tak, stop. Stop. Jeżeli jest stop, to gdzieś niedaleko powinien być nasz wróg. Shinja.
Shinja.
Rally to me!
Ale z niego tchórz.
After him!
What shall we do?
I have business with Shinja.
Spędziliśmy wszędzie w korzy róg. Ten wąż nie ma już dokąd ucie- ucieknąć. Jeżeli zniszczę jego stop i pokonam go w bitwie, na pewno będzie mógł przeciąg- będę mógł go przeciągnąć na swoją stronę. Muszę, muszę przetrwać, jeśli mam zdobyć jego pomoc. Dobra, ja tutaj zakończę ten nasz pierwszy odcinek. Oto siemano, cześć.